Roku i też takie spotkanie z władzami ZKM-u Gdynia mieliśmy, rozmawialiśmy, tak więc jakby punkt odniesienia także, jeżeli chodzi o prognozy ze strony gdyńskiej, mamy. Więc tak, a o co pan pyta?
Nie o to pytam, panie wójcie. Ja może powtórzę. Ja nie pytam o prognozy te, które przedstawia wam po prostu tutaj usługodawca, tylko pytam, czy wy robiliście jako organ niezależne tak zwane analizy, żeby mieć wiedzę, ile mieszkańcy nasi płacą do Zarządu Komunikacji Miejskiej w formie tych biletów i ile my jeszcze po prostu dopłacamy tutaj jako gmina do tej usługi, żebyśmy te informacje, te dane były podstawą do tego takiego negocjacji, tak? Czy ta kwota nie jest zawyżona, czy po prostu ktoś na nas tutaj sobie nie robi złotego interesu. Bo może być tak, że są inni po prostu wykonawcy, czy tutaj usługodawcy, tak? Którzy by za mniejsze pieniądze mogli świadczyć.
Mhm.
I ja mówię o analizach takich gospodarczych, wewnętrznych, bo to my płacimy, a nie to, co nam podają.
Mhm. Jasne. Możemy panie radny wykonać taką analizę, jeżeli pan by chciał przeanalizować, ale no generalnie też te dane, jeżeli chodzi o jakie pieniądze no, wpływają do ZKM-u, to też można w jakiś sposób to określić, chociaż to też nie będzie określenie, można powiedzieć, precyzyjne.
Nie no.
Ale możemy badania zrobić, wie pani.
Tak, nie będzie to precyzyjne, nie rozliczymy tego jakby do złotówki, natomiast jakby koszty transportu jednak rosną z roku na rok, wiemy,
Ile Wejherowo?
Tego nikt nie kwestionuje.
że tak, natomiast wzrost, to wszystko jakby wiele czynników wpływa na to, jakie są koszty. Nawet to, na ilu przystankach zatrzyma się dana linia autobusowa, ona też od razu wpływa na ten koszt, albo to, czy chcemy sobie utworzyć nową linię autobusową i tak dalej, więc kwestie transportu ogólnie w aglomeracji tutaj naszej, naszej tutaj obszarze metropolitalnym jest tak skomplikowanym tematem, że generalnie, żeby zintegrować, bo są takie plany i ustawa metropolitalna, która jest szansa, że będzie przyjęta w roku 2025, również mówi o transporcie. To jest w zasadzie jakby punkt wyjścia do tego, żeby ten transport był i sprawniejszy, i po pewnym czasie tańszy. Bo wiadomo, że ta integracja też będzie kosztowna, więc mówię tylko tak ogólnie, że no ten temat nie jest tak prosty, jak się może wydawać.
Jest.
Dobrze, Michał.
Tak, znaczy tutaj nawiązując do tego pytania pana radnego Buchny, jak najbardziej, no tutaj nie wiemy, ile dodatkowo ZKM zarabia na przykład na biletach naszych mieszkańców, czyli fajnie gdzieś tam to zobaczyć i wtedy tą całą kwotę, ile tutaj gmina dokłada na ten ZKM. A wracając do tej dopłaty do Openera, no myślę, że 35 tysięcy chociażby w ramach turystyki, która przez te 4-5 dni u nas w Gdyni się zwiększa, czyli chociażby przedsiębiorców i zwykłych mieszkańców, którzy udostępniają chociaż pola pod namioty i inne rzeczy, no dużo więcej na tym zyskamy niż, no nie ukrywajmy, ta kwota, która jest tutaj podana za ten transport.
Tutaj pan radny.
Ja chciałam jeszcze przekazać tu radnemu i Marcinowi i Michałowi, że były wykonywane takie analizy przez ZKM i takie opracowania są, bo jeszcze pamiętam za wójta Majka były opracowane.
A.
Należy sięgnąć bądź po prostu się zwrócić.
Oczywiście przyznaję pani radnej, że analizy są corocznie,
I my również podwyższaliśmy zawsze, tylko że tak, radny, panie Heniu, to radni chcą więcej kursów, większa częstotliwość, prowadzić linię, to wszystko kosztuje.
Znaczy,
ale tego
Tak samo.
nie tędy droga.
nikt nie zaprzecza, tylko tu chodzi o to, jaka jest rzeczywistość.
Mamy wybór innego środka transportu Co?
I do tej pory nie było innej możliwości jak analizy poprzez ankieterów. I to jest oczywiste i tak dalej, ale to jest wszystko palcem na wodzie pisane, to jest z kapelusza, bo jedynym teraz możliwym sposobem, żeby...
No proszę.
Ja nie skończyłem tych moich wypowiedzi, a już.
A nie, no,
To za chwileczkę.
to już dokończę, bo krótko. Jedynym teraz możliwym sposobem to jest to, żeby jak najbardziej wprowadzić u nas system Fala w naszej gminie. Już reklamy są, że system objął nawet kolej, czyli on działa. I korzystanie z tego oczywiście to mieszkańcy, kupując bilety Fali i chipując się, jakby mieli nasze karty mieszkańca, wówczas wszystko będzie co do złotówki, każdy przejazd naszych mieszkańców policzony. I to będzie prawda i do tego trzeba dążyć jak najbardziej, żeby to przyspieszyć. I kartę mieszkańca, i szczególnie te rozliczenia potem. I wyszłoby może z tego, że te 2,5 miliona, które by były potrzebne na bezpłatną komunikację, by się okazało, że my powinniśmy mniej płacić.
Michał.
Mogę wrócić? Ja tylko chciałem dokończyć jeszcze,
Przepraszam, ale głos miałem udzielony, więc nie zauważyłem.
czy nie można tych kosztów po prostu przerzucić na Kosakowo Sport? Jako to, że oni zarabiają ten przykładowo milion.
Właśnie, jeżeli mogę odpowiedzieć na to pytanie, to jest tu jakby też aspekt formalny, bo ta umowa na promocję jest zawierana między gminą Kosakowo, czyli wójtem, a spółką Alter Art, czyli właścicielem tej spółki, tej agencji właśnie Alter Art. Więc jakby stąd wynika, że ta kwota jest wpisywana do budżetu gminy, a nie do budżetu spółki.
Czyli tego tytułu nie można zmienić.
Słucham?
Czyli dlatego nie można tego tytułu zmienić, tak?
Dokładnie. Musi być jakby w budżecie gminy ta kwota, a nie w ramach spółki.
No jak umowa podpisana, to co do dyskusji. No.
Dalej.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, tak, ponieważ my nosimy się z zamiarem darmowej komunikacji od...
Nie na temat. Nie na temat.
Nie, to już do tego chyba.
Ale to jest w tym transport i właśnie to jest opłata lokalnego transportu. I to w tej chwili to jest wskazany transport, ten, który obecnie jest, zwiększone koszty. I teraz tak, my nie mamy zawartej kwoty, która by upoważniała do bezpłatnych. Czy w ogóle były rozmowy na ten temat?
Tak, jest tutaj
Jak to wygląda?
Tak, jest Pani Radna koncepcja taka, że chcemy progresywnie tą bezpłatną komunikację publiczną wprowadzić dla mieszkańców gminy i chcemy rozpocząć ten proces od tego, żeby nasi uczniowie i studenci mogli podróżować bezpłatnie, nie tylko na terenie gminy, ale też do Gdyni, Pucka i Rumi. Bo jakby aktualnie uczniowie i tam do pewnego wieku też studenci mają możliwość bezpłatnego poruszania się komunikacją publiczną na terenie gminy Kosakowo. A tu chodzi o to, żeby rozszerzyć tą bezpłatność poza granice gminy i w związku z tym wystąpiliśmy do RIO z zapytaniem, czy możemy właśnie tego typu działania podjąć, a w praktyce polegałoby to na tym, że karty miesięczne właśnie uczniów i studentów byłyby refundowane przez gminę Kosakowo. Teraz czekamy na odpowiedź. Myślę, że tutaj w ostatnich dniach pani skarbnik jeszcze się nic nie wydarzyło. Jakby czekamy od pewnego czasu na odpowiedź ze strony RIO. Jeżeli ta odpowiedź będzie pozytywna, to jak najbardziej będziemy chcieli prowadzić tego rodzaju rozmowy.
Bo te środki nie są ujęte, nie ma takich założeń w tym budżecie na tą kwotę 9 milionów. To jest tak na...
To jest rzędu 50 tysięcy
Tak, jest to dobra uwaga Pani Radna. Jest to dobra uwaga Pani Radna. Rzeczywiście nie zostały te środki jakby wprowadzone do projektu budżetu na rok 2025, a wynika to z tego, że najpierw musimy mieć pewnego rodzaju podstawę, czyli pozytywną opinię ze strony RIO, a dopiero wtedy
W przyszłym roku zwiększymy na ten cel środki.
będziemy sobie zwiększać.
Dziękuję.
Krzysztof?
Chciałem tu się podpytać na realizację zadań organizatora w zakresie przewozów autobusowych w charakterze użyteczności publicznej zaplanowano kwotę 9 277 081 miliona tak, złotych. I teraz czy tu są jakby bieżące utrzymanie istniejących już linii, czy jest w planie jakaś rozbudowa o jakieś nowe połączenia?
Generalnie jest to Jeżeli chodzi o prognozę, może tu pani skarbnik pewnie tego nie skoryguje, ale to jest jakby w tym stanie, który jest aktualnie.
Tak, to jest ten stan aktualny, tak jest podpisana umowa czy porozumienie z dnia 9 lutego 2024 roku i co roku gmina dostaje załącznik, w jakich ratach ma płacić i kiedy pieniążki. I w tym właśnie na realizację zadań organizatora w zakresie
A za co?
Bieżące.
przewozów autobusów.
Konkretnie, jakie kilometry i ile?
Nie ma.
No.
Dobrze, i jeszcze tutaj chciałbym tylko się odnieść do tego, co pani
No tak, jak do tej pory. Ja nie wiem, gdzie tam jeżdżą te
No tak,
Mirosława.
autobusy.
no i skarbnik gminy.
Wspomniała.
No nie, nie, ale umowa.
Czy nie istnieje możliwość, żeby zabezpieczyć po prostu tutaj na
Ale umowa jest...
Umowa jest.
rezerwę po prostu na te działania po prostu 50 powiedzmy także tysięcy.
No o tak mówił zastępca, 50
Ale
Tak, i tutaj po prostu w tym dziale po prostu rezerwa na transport zbiorowy tutaj, no w tym kierunku pójść.
tysięcy.
Ale my nawet nie wiemy, czy to w ogóle będzie pozytywna.
Ale to jest wciąż rezerwa, ewentualnie.
Ale w razie czego to przesuniemy to w trakcie, no bo to są małe pieniądze, to jest 50 tysięcy, o tym rozmawiamy,
Jo.
Ale jak zaplanowane jest, to już jest, tak?
czy to...
Już na zakup wyciągarki 50.
Wiem, tylko że mówimy o rzeczy, która nie wiadomo czy wejdzie, nie wejdzie, wiesz, tutaj
No.
No dobrze.
parę jest aspektów jest.
Jak uważacie?
Pan radny też tutaj ściągnął nam 50 tysięcy.
Jak uważacie? Dobrze.
Tak, i tutaj pewnie pan radny też jakby nawiązując jakby to pytanie, jeżeli chodzi o ten koszt, co jest w nim zawarte, to pewnie pan radny też nawiązuje do kwestii linii, która jedzie z Dębogórza do Wdowania i łączy Dębogórze. To też rozmawialiśmy, co?
Do Kosakowa. Aż do Kosakowa tutaj robimy.
Tak, aż do Kosakowa. I też rozmawialiśmy z ZKM na ten temat i jak najbardziej ta linia będzie utrzymana. Też badaliśmy właśnie, jak wyglądają potoki pasażerów, jeżeli chodzi o tą linię. I wygląda to bardziej pozytywnie niż wcześniej się wydawało, czyli jakby jeździ więcej pasażerów niż było to w jakiś sposób prognozowane, tak więc jak najbardziej tą linię też będziemy chcieli utrzymać.
Tak. Tak, bo niestety samo Dębogórze no to było za krótki odcinek.
No.
Samo Dębogórze to był za krótki odcinek. Bo w tym momencie dzieci do szkoły, no to do Rumi mają fajny transport.
Oczywiście. No, dokładnie.
Pan Piotr. Ja tylko chciałbym tutaj jakby zgodzić się z tymi wątpliwościami, czy transport zbiorowy rzeczywiście musi tyle kosztować. To co pan Henryk powiedział, to jest ciekawa uwaga, rzeczywiście jak to jest niemierzalne, a dzisiaj jest niemierzalne, bo tak naprawdę płacimy tyle, ile od nas chcą, no to jakby nie mamy innego wyjścia, no musimy po prostu płacić, bo nie mamy kogoś innego, kto nam ten transport zapewni. Ale patrząc na to, że jeszcze 2 lata czy 2,5 roku temu Gdynia dopłacała do transportu zbiorowego o naście milionów, no nie pamiętam, czy to było 12 czy 19, no to dopłacała, czyli do różnicy cen biletów, które spółka pozyskiwała, a rzeczywistych kosztów, no to nasze 9,5 miliona dzisiaj jest przy skali Gdyni 300-tysięcznego miasta i naszej gminy 20-tysięcznej, no to jakby to się pokazuje, że bardzo dużo płacimy za tą komunikację i trzeba by było rzeczywiście dążyć do takiego sposobu i to jest, pozostawiam do przemyślenia na następny raz, żeby to pomierzyć właśnie. Być może ten system fala, być może karta mieszkańca, żeby było wiadomo, ile ten nasz mieszkaniec jeździ tą komunikacją, no bo Bilety idą do ZTM Gdynia, tak? A my płacimy 10 baniek.
Ja tutaj jeszcze chciałbym głos zabrać.
Mamy jakiś bilet?
<clears throat> Dziękuję. Ja się cieszę, że koledzy po prostu dostrzegli teraz ten temat, jakiego wywołałem. Po prostu to, ale że ta dyskusja się toczy.
Dostrzegliśmy go już wcześniej, ale słusznie pan radny to
Słusznie, tak.
Ale powiem, tylko tutaj chciałbym jeszcze dodać, że ja bym tutaj jeszcze podkreślił, że Gdynia po prostu jakby tutaj płacąc za tą komunikację, to generalnie uwzględnia jeszcze koszty zakupu taboru, bo dofinansowuje po prostu te spółki komunikacyjne, które są w części, można powiedzieć w całości, tak, te największe dwie spółki, własnością jakby no, gminy, tak, czy miasta. I to jest jakby jeszcze inna kwestia po prostu, bo my tego nie ponosimy, tak? My tutaj płacimy tylko i wyłącznie za usługę i dlatego ta kwota w mojej ocenie mogłaby być zredukowana, dlatego te analizy są konieczne i potrzebne, bo część w mojej ocenie przykładowo tych zadań mogłyby wykonywać po prostu inne podmioty, które za tańsze pieniądze w tym samych warunkach, w tym samym standardzie mogły te usługi by świadczyć. I to wymaga po prostu głębokiej po prostu analizy. Ja rozumiem, tu nie chodzi o to, żeby zrezygnować z tego przewoźnika po prostu tutaj, tak, Zarządu Komunikacji Miejskiej, ale żeby ograniczyć po prostu, bo niektóre jakby te zadania, takie na terenie gminy wewnętrzne, mogłyby być zrealizowane całkiem przez inny podmiot za mniejszą stawkę, dlatego to są kluczowe pytania, tak? Ile płacimy za wozokilometr? Ile tych wozokilometrów po prostu jest świadczonych tych usług? To jest w różnych kategoriach, po prostu wiemy doskonale, ja sam obserwuję, że załóżmy, powiem szanownej komisji, że przykładowo pojazd niskopodłogowy długi, tak, porusza się w niektórych tam okresach godzin, gdzie przykładowo przejeżdża tylko kilka pasażerów po prostu, kilkunastu, tak, kilkudziesięciu. I czy jest pytanie, czy jest to uzasadnione, żeby taki pojazd po prostu jeździł takiej wielkości, bo to, że potrzebna nam jest transport, to nikt tego nie kwestionuje, tylko tutaj te kwestie ekonomiczne i właśnie, żeby to dostroić do faktycznych potrzeb, jakie są w naszej gminie, tak? I żeby też zwrócić uwagę na ceny wolnorynkowe, bo jednak pamiętajmy, że dużo tych podwykonawców świadczy usługi na rzecz Zarządu Komunikacji. Zarząd Komunikacji swoje dokłada po prostu koszta i tak naprawdę nam tu poddaje to, no bo mają dobrego klienta, bo tak to odbieram, a my w żaden sposób tego nie analizujemy. Przyjmujemy to za dobrą monetę, dlatego warto byłoby, nie wiem, odrębną komisję być może zrobić, te wszystkie informacje, dane pozyskać, żeby jakąś orientację w tym mieć, a tutaj tak powiem, no nie przyjmować na sucho. Ja rozumiem, że jesteśmy teraz w takiej sytuacji, że przed ścianą trochę, tak?
No to nie zadanie na dziś. No.
No ale już to jest sygnał po prostu do następnego budżetu, żebyśmy tą wiedzę mieli szerszą, głębszą i żebyśmy takiej praktyki więcej nie stosowali.
No można powiedzieć sobie tak, że dziennie płacimy 24 600 zł za autobusy rocznie. Czyli za każdy dzień 24 600. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Trzeba sobie pomyśleć. Te autobusy, które chodzą, wszystkie.
To jest kwestia tego, ile jest poza gminą.
Jak przeliczysz to te 9 milionów przeliczysz na jeden dzień. 24 600. Dużo czy mało?
Znaczy tyle my płacimy, plus jeszcze płacą
Tyle płacimy.
Ale są bilety, tak.
jeszcze ci, którzy korzystają z
Tylko to tak
No bo,
komunikacji.
trzeba po prostu sobie...
no tak, dokładnie.
To jest suma dopiero jest kosztem.
Dokładnie. Suma jest kosztem, tak. Bo to nie można w taki sposób to przedstawiać.
Ale to jest 2,5 miliona z biletów do 8 milionów dopłaty.
Ja mówię tyle, co płacimy, nie?
Taka jest proporcja.
Dokładnie, bo to jest dopłata i teraz jest pytanie, ile tak naprawdę zarząd zarabia na naszych mieszkańcach w wyniku po prostu jeszcze tego, że oni płacą za usługi dodatkowo.
Problemem jest to, w jakiej proporcji rozliczają komunikację na terenie Gdyni, bo tam mieszkańcy Gdyni opłacają i korzystają. A czy my jesteśmy za całą linię obciążani, czy jak? No. To jest skomplikowana sprawa.
Szanowni Państwo, proponuję tak.
Bez systemu fala nie da rady tego ruszyć.
Możemy tak długo rozmawiać, natomiast jeżeli będą jakieś wnioski z Państwa strony, jak najbardziej potem tutaj zgłosimy. Natomiast bardzo proszę Pani Skarbnik o kontynuowanie dalszych wydatków.
Drogi publiczne gminne w wysokości 2 638 000 złotych, zakup materiałów 3 000, zakup usług remontowych i tutaj mam błąd, bo powinna być kwota 915 tysięcy złotych. I w tej kwocie jest naprawa ulicy Owocowej od ulicy Rzepakowej od numeru 12 do 24 w Dębogórzu 10 tysięcy, Fundusz Sołecki Dębogórze, naprawa ubytków w płytach na terenie Jaworowego Wzgórza w Suchym Dworze 15 tysięcy, Fundusz Sołecki Suchy Dwór, utwardzenie i naprawa drogi Obrońców Wybrzeża w Pogórzu 25 tysięcy, Fundusz Sołecki Pogórze i naprawa kostki ulicznej na ulicy Czernieckiego w Pogórzu 10 tysięcy, Fundusz Sołecki Pogórze. Zakup usług pozostałych 1 600 000, różne opłaty 120 tysięcy złotych i te cztery minusiki pod spodem są po prostu...
To samo, to są.
Tak, to jest to samo.
Ja mam tylko pytanie odnośnie, bo tutaj jest jakaś nieścisłość, bo z tego co ja pamiętam, ten fundusz sołecki był ustanawiany na spotkaniu w Sołectwie Pogórze, w szkole podstawowej zresztą. I tutaj było utwardzenie i naprawa drogi Obrońców Wybrzeża, to był wniosek jednej z mieszkanek, tak tutaj. Z tym, że tam było Obrońców Wybrzeża oraz księdza Jana Twardowskiego. Tak wybrzmiał wniosek.
A
Jest w protokole?
Razem, razem.
A jak jest w protokole?
No, tak powinno być, nie wiem, jak jest w protokole.
Tak jak w protokole jest, bo były wnioski.
No bo to jest pytanie, jak jest w protokole, nie, panie przewodniczący?
Tak.
Bo od tego trzeba byłoby zacząć.
Tak, tutaj był księdza Jana Twardowskiego również. Należy sprawdzić protokół jeszcze. Z tego co pamiętam, powinno to być, bo tak było przynajmniej głosowane na spotkaniu sołeckim. Zostało przegłosowane faktycznie kwota 25 tysięcy. To jest nic, oczywiście ona nie wystarczy, natomiast na jakieś takie bardziej poważne utwardzenie, tam może być jakieś tam kruszywo ewentualnie, wyrównanie przez kruszywo, nic tam więcej się za ten fundusz nie da zrobić. Niemniej jednak tutaj proszę sprawdzić pan Twardowskiego.
Jeszcze jaki to był sołectwo?
Sołectwo Pogórze, Fundusz Sołecki, ulica Obrońców Wybrzeża, 25 tysięcy. I tutaj właśnie do księdza Jana. Ja brałem udział w tym głosowaniu zresztą. Niektórzy radni też są byli tutaj też.
Ja byłem też obecny, tak.
Tak.
To jest pytanie, co jest dokonane.
I też nad tym głosowałeś.
Nie, słyszałem i widziałem, kto głosował,
Chociaż był nieuprawniony.
Tak?
także potwierdzam, że kolega tutaj głosował.
Piotr, pamiętasz, nie? Dwie ulice były konkretnie.
Głosowanie nie łatwe.
Jeżeli ktoś nie dopisał, no to niestety trzeba tu wyciągnąć jakieś wnioski.
No, dlatego ja już mówiłam, że ja chcę po prostu uchwałę,
Wnioski, tak.
Tutaj oczywiście skarbnik gminy, sekretarz podpisał.
żeby to i nazwy nie zmieniać.
Ja tutaj patrzę w moje notatki.
Sołtys gdzie?
No tak, ale to jest wniosek,
Ale sołtys jest utwardzenie i naprawa drogi Obrońców.
Obrońców Wybrzeża.
ale przepraszam, to jest wniosek sołtysa, a my mówimy o protokole.
Nie dopisał totalnie. Można. Tak.
To są dwie różne rzeczy.
Nie, liczy się wniosek sołtysa.
Nie, nie liczy się protokół z zebrania wiejskiego, proszę panią.
Ja
A nie wniosek.
byłem na tym
Liczy się
To, że
spotkaniu, szanowni państwo, można być może nawet odtworzyć.
uchwała zebrania wiejskiego. Uchwała.
Nie wiem, czy pan Henryk tego nie nagrywał.
liczy się protokół.
Także tak, może pani
Ale liczy się protokół, dlatego jednak sięgnąłbym po ten protokół.
Panie Radny, chciałabym powiedzieć, że w moich notatkach jest obrońców Wybrzeża, Kruszywo, tymczasowe utwardzenie 25 tysięcy złotych.
redaktorze.
W moich notatkach, może one nie są, że tak powiem, perfekcyjne.
A to... Ja pamiętam, to mnie to dotyczyło bezpośrednio, gdyż mieszkam przy Twardowskiego i wiem, że brzmiało to lista.
Trzeba zobaczyć jeszcze protokół.
Tam w dwóch miejscach było.
No zaraz sobie zobaczę.
W jednym przypadku był tylko obrońców Wybrzeża, natomiast jak był już formułowany wniosek, konkretnie był Jana Twardowskiego.
Czy mógłbym tutaj prosić o udzielenie informacji?
Bardzo proszę o sprawdzenie tego.
Zakup materiałów 3000. Co to ma być zakupione? Bo taka kwota to właściwie w nic. No 3000, no co za to? No, koszty są jakie są, no ale drogi tutaj mamy, drogi publiczne gminne, zakup materiałów 3000.
A jaki to jest dział? A gdzie to jest, przepraszam, w jakiej...
W budżecie tutaj drogi publiczne gminne, rozdział
Pierwszy ten.
Która strona budżetu?
już 13.
14.
I za bardzo, no 3000, no nie, powiem szczerze, no nie widzę, żeby co można za to zrobić.
To ja panu powiem. W 2023 roku wydano 1453,69, w 2024 3147
A, już wiem.
Ale na co?
zł. Musiałabym sprawdzić, bo nie wiem.
W mojej ocenie, ja nie mam pewności, bo to nie, ale przepraszam, to jest do funduszu sołeckiego, czy to jest ogólny?
No bo taka kwota to... Nie, no to funduszu.
Nie, nie.
Mówi się.
To mnie się wydaje, ja nie mam pewności, to możemy sprawdzić, ale w mojej ocenie zakup materiałów oznacza zakup druku. Dajmy na to, na te licencje taksówkarskie, które my wydajemy jako gmina, musimy zakupić druki
A, to jest lista w środku.
Okej.
i wtedy, że tak powiem, wydajemy tego rodzaju dokumenty.
Powiedzmy na dokumentację.
Tak więc w mojej ocenie to o to chodzi.
Papiernicze może tam, biurowe jakieś.
Tak.
No, do dróg publicznych to tak...
No tak, no właśnie.
Tak, bo chodzi o to, że taksówkarze...
Tak, ja rozumiem, ale no tak w drogach publicznych to tak...
Może Krzysiek,
Idźmy dalej, tak. Tak mnie zaciekawiła ta kwota, naprawdę.
Płatne parkowanie, już mogę dalej czytać, tak?
Tak, tak.
Płatne parkowanie, rozdział 619 w wysokości 331 tysięcy złotych, utrzymanie parkingów w Rewie i Mechelinkach.
Już kończymy?
I
331 tysięcy.
A jeszcze ja mam tak...
Utrzymanie parkingu, tak?
Mogę?
Tak, proszę bardzo.
Bo na ulicy Błękitnej w ubiegłym roku zakupiono 127 płyt na ulicę Błękitną. Te płyty nie zostały położone ze względu na brak takiej mocy przerobowej tychże mieszkańców. Te płyty dalej leżą. Ulica miała być wprowadzona do utwardzenia
Twardo masz. Od razu dostaję.
dróg na 2025 rok.
Jest sfałszowane.
Jest uchwała Rady.